Witam bardzo serdecznie we Fleszu Politycznym Jerzego Hardie-Douglasa. A skoro Flesz, to bez zbędnych formalności witam również mojego gościa, posła Jerzego Hardie-Douglasa. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry, jeszcze cały czas posła, witam Państwa.
No właśnie, jeszcze cały czas posła, do tego nawiążemy. No i w sumie zaczynamy naszą rozmowę. Tak jak pan wspomniał, jeszcze posła, czyli możemy wnioskować, że mijająca kadencja właśnie jest mijająca.
Tak, to jest moja pierwsza i ostatnia kadencja. Myślę, że nikt nie powinien być zdziwiony, dlatego że ja już 3 lata temu, czyli dosyć szybko uprzedziłem, że ja więcej nie zamierzam kandydować. Nie ma tutaj jakiegoś drugiego dna. Jeżeli ktoś sobie wyobraża, że to dlatego, nie wiem, że zostałem <laughs> skreślony, wykopany tak, z list, no to tak nie jest, tak? Wręcz odwrotnie, raczej namawiano mnie, żebym powtórnie kandydował, ale no moje tutaj jakby przeświadczenie, że to nie jest dobry pomysł, było już tak ugruntowane i tak mocne, że tutaj w ogóle żadne namawianie nie wchodziło w rachubę i już w ciągu ostatnich miesięcy moi koledzy łącznie z szefostwem klubu zrezygnowali z tego namawiania. Tutaj muszę powiedzieć, że wiele rzeczy się na to, że tak powiem, złożyło. Ja nigdy, co naprawdę trudno jest ludziom uwierzyć, nie marzyłem o tym, żeby zostać posłem. Moje kandydowanie wynikało z tego, że w tym czasie, te 4 lata temu, z całą pewnością byłem najmocniejszym tutaj kandydatem, który mógł zdobyć największą ilość głosów, a o to chodziło, żeby wprowadzić jak największą ilość posłów. Nie ukrywam, że miałem wtedy nadzieję, że my wygramy te wybory i że, no, wie pan, bycie posłem z ugrupowania, które rządzi, a takim, który jest opozycyjny i to jeszcze w momencie, kiedy rządzący mają bezwzględną większość, no to to są dwa różne zupełnie światy. W związku z tym no, dawano mi to w ciągu tej kadencji wielokrotnie tam do zrozumienia, że ja nic nie mam do powiedzenia. Mówię tutaj o rządzących, o Zjednoczonej Prawicy. Nawet ta działalność, która powinna być już bardzo merytoryczna, a nie polityczna, czyli w komisjach. Ja byłem w Komisji Zdrowia i ta Komisja Zdrowia mnie naprawdę interesowała. Często się wypowiadałem, szczególnie byłem aktywny w okresie COVID-u. Niemniej no, miałem świadomość, że to jest takie bicie głową w ścianę, nic to w ogóle nie daje i że przychodzą nawet na tą Komisję Zdrowia, przychodzą moi ci koledzy parlamentarzyści z tej prawej strony, Przychodzą z przeświadczeniem, że my po prostu musimy sobie pogadać, oni i tak zrobią tak, jak zaplanowali. Także to było niewątpliwie frustrujące. Potem kolejnym takim kamieniem milowym, <laughs> który już całkowicie ugruntował mnie w przekonaniu, że nie będę kandydował, to było przepchnięcie przez Sejm, oczywiście na zasadzie umowy tutaj między ugrupowaniem Kukiza a Kaczyńskim, tak zwanej ustawy antykorupcyjnej. Ona z korupcją niewiele ma wspólnego, ale tam były takie zapisy, które uniemożliwiają lekarzom, którzy uniemożliwiają kandydowanie do parlamentu lekarzom, którzy pracują w spółkach Skarbu Państwa lub w spółkach samorządowych. Jak Państwo wiecie, szpital w Szczecinku, z którym jestem bardzo związany i pracuję i sobie szczerze mówiąc, no, w tych ostatnich latach mojej działalności zawodowej, no a tak jest ze względu na PESEL, nie wyobrażam sobie, że tak powiem, innej pracy i szczerze mówiąc nie chce mi się już zmieniać też miejsca i szukać jakiegoś na przykład SPZOZ-u, w którym mógłbym pracować, łącząc to z funkcją posła. Natomiast no, tak to było zapisane, mimo że ja na to zwracałem uwagę, wie pan, na absurd, tak, że jest dwóch lekarzy parlamentarzystów, jeden pracuje w miejscowości A, gdzie szpital jest spółką samorządową, tak, na przykład tak u nas ze 100% w tej chwili udziałem powiatu, a drugi pracuje 20 km dalej w szpitalu, który jest SPZOZ-em. Ten, który pracuje w SPZOZ-ie, może być posłem, ten, który pracuje w spółce, nie może być. No więc to, ponieważ te moje zastrzeżenia co do logiki tego zapisu, nikt tego nie brał pod uwagę, w związku z tym, jak to zostało już klepnięte, tak, no to ja już wiedziałem wtedy, że ja na pewno nie będę kandydował. Także tak to jest, wie pan, ta upływająca kadencja. Oczywiście to jest z punktu widzenia takiego poznawczego, no to jest ciekawe, tak? No, pojechać tam parę razy do tej Warszawy, zobaczyć, jak to wszystko jest zorganizowane, tak? Pewne rzeczy odbrązowić, tak? Zobaczyć, jak to jest naprawdę, tak? Jak ludzie potrafią być cyniczni. Myślę, że lepiej nawet, że wiele ludzi nie wie, jak to wygląda od kuchni, tak? Bo jeszcze ma jakieś złudzenia, tak? Że to wszystko ma większy sens. Większego sensu nie ma, nie w parlamencie zapadają decyzje, parlament jest takim ciałem, w którym po prostu przyklepuje się to, co jest no, akurat w tych ostatnich 8 latach wymyślane na Nowogrodzkiej albo w rzadszej liczbie przypadków w kancelarii premiera. Także Jest to ciekawe, aczkolwiek nie powiem, żeby sprawiało mi to przyjemność. Poznałem i wystarczy.
Czyli można powiedzieć, że nadchodzącym wyborom będzie pan się przyglądał z pozycji widza, może nawet kibica?
No nie, tak bym, wie pan, nie powiedział, bo to, że ja nie kandyduję, to nie znaczy, że ja nie jestem po jakiejś stronie tego sporu politycznego. Jestem oczywiście absolutnie w 100% trzymam kciuki za moich kolegów z Koalicji Obywatelskiej. Uważam, że to jest Platforma Obywatelska jest jedyną partią, która może odsunąć ten żałosny rząd od władzy i musimy naprawdę wszystko zrobić. Także ja jestem zaangażowany, będę zaangażowany w kampanię wyborczą, będę tutaj wspierał Bartka Arłukowicza. Uważam, że jego kandydowanie w tym okręgu wyborczym z numerem 1 jest niezwykle ważne i daje jakąś nadzieję na to, że możemy mieć o jeden więcej mandat niż poprzednio. A to jest bardzo ważne, bo my mamy w całej Polsce policzone takie miejsca, gdzie można zdobyć więcej mandatów, a to wie pan, tak się ciuła, tak? Tutaj jeden, tam dwa, no i na końcu, że tak powiem, może się okazać, że będziemy mieli więcej tych mandatów niż PiS i niż Zjednoczona Prawica tak zwana. W związku z tym no, jest ważne, żeby Bartek Arłukowicz, który jest postacią niezwykle taką, powiedzmy, i medialną, znaną, ale również ciepłą, merytoryczną, tak? I ma coś takiego, co niewielu polityków ma, taką charyzmę, tak? Jego się dobrze słucha. I oczywiście on zrobił rewelacyjny wynik do Europarlamentu. Teraz rezygnuje z tego mandatu europosła po to, żeby wystartować w wyborach parlamentarnych. No i się nie oszukujmy, to nie jest dlatego, że jemu źle jest w Brukseli, bo to jest zupełnie inny poziom jakby parlamentaryzmu. Tam rzeczywiście jest parlament i tam rzeczywiście się dyskutuje i ma się wpływ na różne rzeczy. On jest szefem Komisji Zdrowia w Parlamencie Europejskim, czyli ma bardzo ważną funkcję. No i to, że on z tego rezygnuje i oczywiście z olbrzymich pieniędzy, które z tych apanaży, które się wiążą z byciem europosłem, no to chapeau bas, tak? To on wie, dlaczego to robi, tak? On to nie chce jakichś górnolotnych słów używać, ale można by było powiedzieć, że on to robi dla Polski, tak? Rzeczywiście, że on widzi to, jak złą stronę idzie Polska w ciągu ostatnich 8 lat, a ostatnich 4 to już szczególnie i w związku z tym no, dobrze, że się zdecydował akurat tutaj z naszego okręgu kandydować. Także każdy ma swojego jakiegoś tam człowieka, którego popiera. Ja będę popierał Bartka Arłukowicza po to, żeby on zrobił wynik, który z kolei spowoduje, że inni kandydaci będzie im trochę łatwiej wejść do Sejmu, tutaj również w tym okręgu.
Padło już nazwisko ministra Arłukowicza, ale czy inne nazwiska na listach Koalicji Obywatelskiej, które poznaliśmy w ubiegłym tygodniu, w jakiś sposób pana zaskoczyły?
No wie pan co, no, ja nie jestem w ścisłym żadnym tutaj przywództwie Platformy Obywatelskiej, mimo że oczywiście znam wszystkich przywódców, tak, od Tuska przez Budkę i innych włącznie. W związku z tym, ponieważ nie jestem w tym ścisłym kierownictwie, no to ja nie miałem świadomości o tym, że na przykład świadomości tego, że na naszych listach się pojawi pan Kołodziejczak, tak, no on się pojawił i wyprzedzę pana, że tak powiem, pytanie, czy ja uważam, że to jest dobrze, czy źle. Ja uważam, że to jest dobrze, tak? Ja uważam, że powinniśmy to spektrum ludzi, którzy kandydują z list Koalicji Obywatelskiej, poszerzać jak najbardziej, dlatego że tutaj jest miejsce naprawdę dla każdego. Oczywiście nie trzeba się w każdej sprawie zgadzać, bo takiej możliwości nie ma. Ludzie, którzy w tej chwili są w Sejmie, moi koledzy cały czas jeszcze posłowie z Koalicji Obywatelskiej, jak również senatorowie, oni też w poszczególnych sprawach, wie pan, mają się różnią czasami, tak? Są różnego rodzaju sprawy światopoglądowe, ideologiczne, jakieś takie, które nas no, różnią, tak? Ja na przykład mam bardzo liberalne spojrzenie na wiele spraw, tak? I małżeństw homoseksualnych i innych, a z kolei inni mają no, mniej liberalne, tak? Ale jakiś tutaj trzeba konsensus wypracować, jakąś wspólną jednak linię prezentować. Partia to jest i wybory parlamentarne to jest gra zespołowa i trzeba się dogadywać. Tak samo na pewno się dogadamy z Agrounią. To jest wieś, to jest nasz słaby punkt. Koalicja Obywatelska zawsze była kojarzona z taką partią raczej skierowaną do dużych miast. No i tam oczywiście mamy zdecydowaną przewagę, ale to nie wystarcza, tak? A to nie znaczy, że my w jakikolwiek sposób lekceważymy wieś. Po prostu no, mamy mniej fachowców od rzeczy, które dzieją się na wsi i dobrze, że się pojawił człowiek, który potrafi wypunktować naprawdę tragiczną przez ostatnie lata politykę kierowaną na wieś tej Zjednoczonej Prawicy. Jest szczególnie te lata ostatnie, dwa lata wojny na Ukrainie i taka zupełny brak jakby takiej perspektywy spojrzenia na wieś właśnie w tym trudnym okresie wojny, no, spowodowały, że mnóstwo rolników ma kłopoty, nie tylko tych, którzy sieją, ale i tych, którzy mają hodowlę różnego rodzaju i tych, którzy mają różnego rodzaju ogrodnictwa i tak dalej, i tak dalej. I to jest dramat dziesiątków tysięcy ludzi, którzy zostali na wsi, którzy z tej pracy rolnika powinni utrzymywać swoje rodziny, a dzisiaj oni są w tragicznej sytuacji, mają pobrane różnego rodzaju leasingi, kredyty, nakupowali sprzętu, a dzisiaj muszą sprzedawać poniżej kosztów produkcji. I tutaj człowiek, który się na tym zna, jest niewątpliwie no, dużym wsparciem dla nas. Mam nadzieję, że przekonamy znaczną część wsi, że czas na zmianę swoich preferencji. A Zjednoczona Prawica wygrała dzięki głosom w małych miasteczkach i na wsi. Więc to jest bardzo ważne. No i druga taka osoba, która na pewno tak samo pana zdziwiła, jak i mnie, to jest Roman Giertych, który no, przez brak porozumienia tutaj koalicjantów szeroko rozumianych nie wszedł do grupy kandydującej do Senatu. W związku z tym wydawało się, że w ogóle go nie będzie w parlamencie. Tymczasem no, przez to, że Kaczyński postanowił kandydować z tego ośrodka świętokrzyskiego, no, ten ruch tutaj Tuska, żeby na ostatnie miejsce na listach wstawić Giertycha, jest bardzo ciekawy. Ja muszę powiedzieć, że nie można ciągle, wie pan, oceniać ludzi przez to, co tam kiedyś było, tak? Bo ja znam wiele osób, które na przykład były, nie wiem, w Lewicy albo nawet były w PZPR-ze, tak? A dzisiaj są bardzo wartościowymi na przykład posłami, tak? O takie jak na przykład poseł Rosati, tak? I tutaj to, że Giertych przez chwilę współpracował z Kaczyńskim i był nawet jego ministrem, nie powoduje, że to powinno go dyskwalifikować. On jakby przejrzał na oczy jednak, tak, odszedł z tego rządu, punktuje tą obłudę, cynizm, hipokryzję PiSu i Kaczyńskiego w sposób tak celny jak mało kto. Ja uważam, że jest bardzo dobrym nabytkiem. Oczywiście ma swoje zdanie, jest taki, ale potrafi przekonać ludzi. Myślę, że ci jego konkurenci w tym takim bastionie PiSu, jakim jest <laughs> województwo świętokrzyskie, no będą mieli problem z nim, tak? To mam nadzieję, że wejdzie do Sejmu i że tutaj utrudni zdobywanie mandatów w tym trudnym dla nas regionie Polski, właśnie przez to, że zdecydował się kandydować. Także ja bardzo popieram to, że i jeden, i drugi pan, że się znaleźli na naszych listach. Im więcej, im większa różnorodność, a mamy tutaj dwie zupełnie postacie z różnych, wie pan, biegunów sceny politycznej, to to jest bardzo dobrze.
To na zakończenie pytanie z gatunku luźniejszych. Wiemy, że polityka to nie tylko pańskie zajęcie, to też również można powiedzieć pańskie hobby. Więc jak na pański polityczny nos potoczą się wybory 15 października, bo scenariusze są różne. Mówi się nawet o przyspieszonych wyborach już na wiosnę.
Wszystko będzie zależało od tego, jak wielu ludzi zwabi Konfederacja. Myślę, że jej wynik jest nieprzewidywalny zdecydowanie bardziej niż wyniki Koalicji Obywatelskiej i PiS-u. Wydaje mi się, że PiS będzie w ostatnich tygodniach tracił, a koalicja będzie nieco zyskiwać. Natomiast czy to spowoduje, że wie pan, że prześcigniemy ich na tym pierwszym miejscu? Ufam, że tak. Mam taką nadzieję, że ostatnie przed wyborami, po tym marszu, na który się oczywiście wybieram i Państwa bardzo namawiam, ponieważ to będzie jasny sygnał, że tak powiem, takiej konsolidacji opozycji. Mówię o marszu 1 października. Więc po tym marszu, a już tylko będą 2 tygodnie do wyborów, myślę, że notowania Koalicji Obywatelskiej pójdą w górę i że mamy szansę zakończyć te wybory na pierwszym miejscu, co jest niezwykle ważne, biorąc pod uwagę, że ta zupełnie, wie pan, od wielu lat uważam, że idiotyczny zupełnie sposób liczenia głosów według D'Hondta. Nie wiem, dlaczego cały czas się nie wycofujemy z tego, no ale to zawsze zależy od tej partii, <laughs> która jest, że tak powiem, górą, tak? A ci, co są górą, to uważają, że to jest świetna metoda liczenia głosów. Oczywiście ona zapobiega rozdrobnieniu w Sejmie, ale jest no, z gruntu rzeczy nieprawdziwa. Gdyby nie metoda D'Hondta, to PiS w ogóle nie doszedłby do władzy, tak? Dlatego, że oni zgarnęli 8% prawie, tak? Nie wiem, 7-9 chyba głosów koalicji lewicowej, która nie weszła do Sejmu 8 lat temu. Więc to jest jakiś absurd, że głosy oddane na ludzi, którzy nienawidzili PiSu, przeszły, że tak powiem, na PiS i spowodowały, że oni mają zdecydowaną, no, tą bezwzględną większość, która pozwala im właśnie w tak arogancki sposób rządzić, jak to robią. Więc gdybyśmy my byli pierwsi, no to my byśmy liczyli na to, że tak zwane obrywki, czyli ci, którzy nie wejdą, bo na przykład nie zdobyli 5%, albo koalicje, które nie zdobyły 8%, no to to są te głosy do zgarnięcia przez tych, którzy wygrali. Więc to jest bardzo ważne, żeby wygrać. I tutaj, tak jak jeszcze raz wrócę do tej Konfederacji, no to jest wielka niewiadoma. Nagle ni z gruszki, ni z pietruszki Konfederacja zaczęła, że tak powiem, iść w górę w jakimś tempie. No, wydaje się, że to jest taki nadmuchany balon, tak? Że te spory między innymi związane z tą wspólną listą, że brak tej zgody i tak dalej, i tak dalej, tutaj trafił na podatny grunt właśnie takiej Osoby, które stały się rozczarowane tą opozycją, która może stworzyć potem po wyborach jeden blok, spowodowały, że wybrali no, inne rozwiązanie, czyli tą Konfederację. Tutaj też Konfederacja zyskuje bardzo, dlatego że ona, że tak powiem, grupuje ludzi, którzy są zniechęceni do takiej polityki prosocjalnej w Polsce. Uważają to szczególnie młodzi ludzie, którzy mają swoją działalność gospodarczą, działalność jednoosobową. Uważają, że zabiera im się pieniądze po to, żeby dodawać pieniądze dla tych, którzy czasami tych pieniędzy rzeczywiście potrzebują, a czasami są po prostu nygusami, którzy mogliby wziąć się do roboty, a czekają na różnego rodzaju tutaj pomoc ze strony państwa. I to są tacy ludzie, którzy mają dla nich taki model, że tak powiem, te hasła o tym, że nie powinno być w ogóle podatków, tak? Taki daleko idący liberalizm, no, są bardzo chwytliwe. Natomiast ci ludzie zupełnie jakby nie zauważają tej drugiej strony Konfederacji, która jest niezwykle niebezpieczna, tak? To znaczy ich homofobii, wie pan, ich prorosyjskości. Oni są tak, gdyby no, taka partia miała rządzić, to Polska byłaby w olbrzymim niebezpieczeństwie, tak? I to są oczywiście takie skrajne hasła, które zawsze trafiają na jakiś podatny grunt u części Polaków, ale to, że oni mogą mieć wynik kilkunastoprocentowy, jest bardzo niepokojące. Mam nadzieję, że do wyborów im trochę <laughs> zmaleje, nam wzrośnie i że jednak 15 października się będziemy wszyscy cieszyli. Znaczy wszyscy może nie, ale ci, którzy są zrozpaczeni tym, co się dzieje przez ostatnie 8 lat, tym, że odchodzimy od Unii Europejskiej, tym, że odchodzimy od praworządności, że stajemy się takim państwem, któremu bliżej do Węgier i do Rosji niż do zachodniej Europy. Mam nadzieję, że wygramy. Jak to ostatnio skandowano w Sejmie, października 15 pogonimy Kaczyńskiego. I takim optymistycznym <laughs> akcentem proponuję zakończyć.
To chyba będzie pierwszy optymistyczny akcent w historii naszych programów. <laughs> Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był poseł i lekarz Jerzy Hardie-Douglas. Dziękuję Państwu również za uwagę. Do zobaczenia.